Mieszkałam w tym domu, co była szkoła nad obłokami, co taki tytuł dostała ta szkoła. Tam się urodziłam, chodziłam do pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej klasy w domu, tylko przez próg. Także butów nie trzeba było.
Jesteśmy na Niemcowej, tam gdzie była dawno szkoła nad obłokami. Także tu my chodziły do szkoły w latach, ja był w latach 50. do pierwszej klasy.
Wyszła Maria Kownacka w taką wycieczkę.
Pamiętam ta wizyta, bo nawet mama jakieś jedzenie robiła i ona mnie chciała wziąć do Warszawy, ta pani, że mnie wyszkoli.
Taki dom był, zaczynał się tak, była taka, wchodziło się do takiej sieni, z tej sieni do kuchni, kuchnia była duża, i z tej kuchni do izby.
W szkole to chudobnie było. To nie było, to tak było no, poważnie. Tablica tylko była. No i pora jakichś obrazów takich było, co na tych ramkach takie porobione nauczyciela, no to tu Grucela to był sprytus nauczyciel. On tak uczył, żeby nauczyć.
Łomnicki to też, to pamiętam, że był, ale nie wiem skąd, bo to one mieszkały w takim domku u nas na piwnicy był taki domek postawiony. Piwnica była u spodku, a na górze było takie mieszkanie fajne, taki piec był, taki kuchnia.
Raz poważnie miał taki liskowy patyk, to jak tu palec. To taki tam patyk był. Czemu za piecem. No, jakoś my poschodziły się do tej klasy. No i ja to zrobił, nałomałem. Także nie złamał się całkiem ten patyk, tylko nałomał się tak. No ale potegbały my, potegł, także no normalnie. No i któryś tam coś wyszkolił, łapa. No bo był tam patykiem po łapach. Łapa.
No, jak się zamachnął, tak w powietrzu się mu złomał ten patyk. Tak.
Nauczyciel, który właśnie tam uczył, to mieszkał przez poniedziałek, wyszedł, to w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, a w sobotę zjeżdżał na dół. A chyba że była jakaś zamieć, że nie dało rady, to wtedy zostawał.